Przyjęłam nominację Ryśka Mateckiego. Wkładam rękawiczki i biorę się do roboty. Zastanawiałam się, gdzie wybrać to miejsce do sprzątania, ponieważ tych miejsc w Chojnie jest dużo brudnych, ale postanowiłam znaleźć się takie w centrum Chojny, właściwie, właściwie tuż przy ulicy Jagiellońskiej, teren gminy, blisko Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej. Mamy dwa worki, idziemy sprzątać. Jak widać, duży bałagan panuje i już zaczynamy ładować. Zresztą szkło, jak słychać. Strasznie dużo spożywają zatrunki. No cóż, więcej się już nie zmieści. Nominuję następnych ludzi do tego, żeby się wykazali, sprzątali. Między innymi pana dyrektora Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej Przemysława Górnego, pana dyrektora administracji szkół Wacława Gołąba, panią sekretarz gminy Ewę Delatore oraz radnego Piotra Żebrowskiego. Słuchajcie, nieważne gdzie pracujecie, bo ja pracuję tam, ale ważne jest to, że kochamy to miasto i chcemy, żeby było tu czysto. Dzięki.